Dzień dobry wieczór, kochany człowieku. Witaj. Ten film jest dla Ciebie, jeśli naprawdę nie lubisz Twojej pracy. Moi kochani, nie wszyscy z Was wiedzą, że poza EFT, jogą i twórczością artystyczną pracuję też wciąż jako kelnerka. Już na pół etatu i mam nadzieję, że już niedługo uda mi się przejść w 100% na własną działalność, jednak wciąż to robię. I przyznam szczerze, że nie zawsze przychodzi mi to łatwo i czuję się trochę wypalona już w tej pracy i generalnie mam jej dosyć. Chciałabym po prostu pracować tylko i wyłącznie dla siebie. No więc za każdym razem, kiedy przychodzi piątek i sobota, kiedy muszę pójść do pracy, to mój nastrój generalnie spada. W jaki sposób pomagam sobie sprawić, żeby moja praca była przyjemniejsza? To są afirmacje. Tak, ja wykonuję często afirmacje same, czasami łączę je z EFT. W związku z tym, że to jest kanał głównie o EFT, to połączymy nasze afirmacje z EFT i w trakcie rundki dam Ci przestrzeń na to, żebyś powiedział swoje własne afirmacje, tak? Czyli w momencie, kiedy ja idę do pracy jako kelnerka, moje afirmacje są: kocham moją pracę, mam najlepszych klientów w całej restauracji, moi klienci są inteligentni, moi klienci są zabawni, moi klienci sprawiają, że się śmieję, moi klienci zostawiają mi zawsze dobre napiwki, mam super relację z moją szefową, dobrze dogaduję się z kuchnią, tak? Czyli po prostu moje afirmacje polegają na tym, że mówię o tym, w jaki sposób chcę, żeby wyglądał mój shift. Tylko że nie mówię tak, że to będzie, tylko mówię to w czasie teraźniejszym, tak? Czyli ja mam najlepszych klientów w całej restauracji. Uwielbiam moich klientów. Więc jeśli masz pracę, w której masz kontakt z klientem, możesz afirmować to, jak chcesz, żeby byli twoi klienci. Jeśli twoja praca polega na tym, że musisz dużo rzeczy sprzedać i dzięki temu zarabiasz więcej pieniędzy, to możesz afirmować. Dzisiaj sprzedaję 5 czegoś tam. <laughs> Nie wiem, co ludzie sprzedają, nigdy nie miałam pracy jako sprzedawca. Jeśli masz pracę za komputerem, to możesz afirmować sobie, że wszystko działa w odpowiedniej kolejności, drukarka jest super szybka, komputer bardzo szybko mi pracuje, mój umysł jest jasny i czysty. Jeśli pracujesz na infolinii, możesz być, wszystkie osoby, z którymi gadam dzisiaj przez telefon, są uprzejme, mają dobre maniery, ludzie ode mnie kupują. Rozumiesz, o co chodzi, tak? Dam Ci po prostu przestrzeń na to, żeby podłożyć swoje własne zdania w trakcie jednego okrążenia. No to co? Zaczynamy. Jeśli nie wiesz, co to jest metoda EFT, zobacz sobie, tutaj jest oznaczony krótki film, w którym tłumaczę tą metodę, a reszta jedziemy. Bierzemy pełną odpowiedzialność za nasze własne dobre samopoczucie. Pomimo tego, że bardzo nie chcę iść do pracy, to decyduję się kochać i akceptować siebie.
Pomimo tego, że cholera mnie trafia na myśl o mojej robocie. Mam już dosyć mojej pracy. Czuję, że się wypaliłam. I nie sprawia mi to już przyjemności. To decyduję się kochać i akceptować siebie. Pomimo tego, że mam dosyć mojej pracy. Naprawdę nie chcę dzisiaj iść do pracy. Boże, żeby mi się tak chciało, jak mi się nie chce. A wiedz, że naprawdę mi się nie chce. To decyduję się kochać i akceptować siebie. I otwieram się na to, by zmienić moje podejście do mojej pracy. I zaufać, że kiedy będę wdzięczna za moją pracę, to mój dzień w pracy pójdzie mi dużo przyjemniej. Przechodzimy na punkt trzeciego oka. Tak bardzo nie chcę iść do pracy. Boże, jak mi się nie chce iść do pracy. Masakra, nie znoszę mojej pracy. Naprawdę dosyć mam już mojej roboty. Wkurza mnie mój szef, wkurzają mnie moi współpracownicy, wkurzają mnie moi klienci. Jestem wypalona. Ta praca mnie nie inspiruje. Ta praca sprawia, że kompletnie nie mam już energii. Tak bardzo nie chcę iść do pracy. Boże, jak mi się nie chce iść do pracy. Żeby mi się tak chciało, jak mi się nie chce. Masakra, mam dosyć tej roboty. I naprawdę nie chcę dzisiaj iść do pracy. A co, jeśli mogło być inaczej? I teraz na następnym okrążeniu dam Ci przestrzeń na to, żebyś w 8 zdaniach opowiedział, jak chcesz, żeby wyglądał dzisiaj Twój dzień. Pamiętaj, używaj czasu teraźniejszego. Zaczynamy na brwi. Powiedz mi o swoich klientach, o Twoim szefie, współpracowniku. I dalej opowiadaj. Jedno, dwa zdania na punkt. I jeszcze, powiedz mi jeszcze, jak chcesz, żeby dzisiaj wyglądał Twój dzień w pracy. I dalej, kontynuuj. Dalej opowiadaj mi, jak wygląda dzisiaj Twój dzień w pracy. Albo jutro. Jeszcze 3 punkty. Jak Ci się skończyły pomysły, to powtórz to, co powiedziałaś. Jeszcze jedno, dwa zdania.
I ostatni punkt. Jeszcze kilka, jedno, dwa zdania. Możesz powtórzyć to, co było wcześniej. Weź głęboki wdech. Z całego serca wierzę, że to jest możliwe. To jest możliwe, żeby mój dzień w pracy wyglądał tak, jak sobie to właśnie wyobraziłam. To wcale nie jest wyobrażenie, to jest prawda. Jeśli ja w to uwierzę, to naprawdę tak się dzieje. Dlatego dzisiaj decyduję się być wdzięczna za moją pracę. Jestem wdzięczna za moją pracę. Mogę nawet powiedzieć, że kocham moją pracę. Nawet jeśli to nie jest do końca prawda. To spróbuj powiedzieć to ze mną. Kocham moją pracę. Jeszcze raz, nawet jak się nie godzisz z tym. Kocham moją pracę. Dziękuję za moją pracę. Dziękuję za moją pracę. Dzisiaj będzie udany dzień. Dziękuję za moją pracę. Jestem tak bardzo wdzięczna za moją pracę i udany dzień w pracy. Moi klienci, mój szef i współpracownicy są naprawdę w porządku. Przestań pukać. Zamknij oczy, weź głęboki wdech. Otwórz usta, wydech. I co? Jak się czujesz? Mam nadzieję, że udało mi się pomóc Ci poczuć się lepiej w związku z Twoją pracą. Jeśli tak jest, daj łapkę w górę. I naprawdę wiem, że mówienie kocham moją pracę i dziękuję za moją pracę w momencie, kiedy jej nie lubisz, to sprawia, że naprawdę wcale nie masz ochoty tego robić. Jednak z własnego doświadczenia mojego i moich przyjaciół, ponieważ dzielę się tym wszystkim, ponieważ dzielę się tym z wszystkimi moimi znajomymi, którzy mają pracę w customer service, wiem, że to działa. Coś, co ja robię zawsze, kiedy zaczynam zmianę jako kelnerka, to kiedy już mam na sobie mój uniform, staję przed lustrem, patrzę sobie prosto w oczy i mówię 3 razy kocham moją pracę i mówię 3 razy dziękuję za moją pracę. Kiedy zaczęłam, to było kompletnie nieautentyczne, ale robiłam to i w miarę robienia widziałam rezultaty, które sprawiły, że z coraz większym przekonaniem to mówię. I to nie jest tak, że wow, uwielbiam moją pracę, ją kocham, ale słuchajcie, od 4 lat nie miałam ani jednego narzekającego klienta, nie miałam ani jednego problemu z żadną szefową, z żadnym asystentem, menadżerem, z żadnym kucharzem, z żadnym kelnerem. To jest naprawdę niesamowite. I w pewnym momencie zaczęli mi się pojawiać tacy klienci, nie że oni byli jacyś chamscy, tylko No taki typ, który mi za bardzo nie odpowiadał. Taka młodzież, jakby mała kultura osobista i jakby nie sprawiała mi to przyjemności. I wtedy zaczęłam dodawać afirmacje, tak? Czyli po prostu po drodze do pracy słuchałam sobie muzyczki i powtarzałam sobie w głowie lub na głos: mam najlepszych klientów w całej restauracji. Moi klienci są zajebiści. Moi klienci są inteligentni. Moi klienci mają wysoką kulturę osobistą. I kilka takich rzeczy wspominałam o napiwkach, ale generalnie mówiłam o tym po prostu, jakimi chcę, żeby byli moi klienci. I słuchajcie, od tego momentu ci ludzie przestali siadać w mojej sekcji. Ja mam tylko klientów, którzy są dobrze wychowani, którzy są mili, są sympatyczni. Większość z nich zostawia napiwki, chociaż tak naprawdę nawet nie chodziło mi tutaj o pieniądze, chodziło mi po prostu o to, żeby samo jakby przebywanie z tymi ludźmi nie było dla mnie odrzucające, odpychające. I to naprawdę działa. I czasami właśnie, kiedy robię to w domu, dodaję do tego opukiwanie i to wtedy działa jeszcze lepiej. Ale pamiętaj, że nie musisz do tego robić EFT. Naprawdę wystarczy po prostu w Twojej głowie, a jeszcze lepiej, jeśli możesz na głos powiedzieć w kilku zdaniach w czasie teraźniejszym, jak chcesz, żeby się zachowali Twoi ludzie. I co jest ważne, stosujemy tylko pozytywne afirmacje. Czyli nie mówisz, moi klienci nie są chamscy, tak, bo to jest cały czas uwaga jest na chamstwo, tylko mówisz, moi klienci są uprzejmi. Nie mówisz, moi klienci nie są skąpi, tylko mówisz, moi klienci są hojni. Dobra? Mam nadzieję, że spróbujesz. Mam nadzieję, że skorzystasz z mojej rady i zobaczysz świetne rezultaty, tak samo jak ja i moi przyjaciele. Jeśli tak będzie, byłoby super, jakbyś wróciła do tego filmu i dał mi znać w komentarzu. A teraz życzę Ci naprawdę udanej zmiany, życzę Ci, żeby wszystko to, co sobie dzisiaj zafirmowałaś, właśnie w taki sposób się zadziało. Dziękuję Ci za to, że bierzesz odpowiedzialność za swoje własne dobre samopoczucie i mam nadzieję do zobaczenia wkrótce. Pokój, kochani.